Serdecznie. Zobaczymy zgrabną miniaturkę. Zgrabną, czyli zgrabną. Gramy białymi i gramy sobie tak. Skoczek F3, najlepszy. Tutaj tłumaczymy, żeby nie stawiać skoczka przed piona C, ale są tacy, którym można tłumaczyć godzinę, dwie, ale nie 10 minut. I podrywamy. No nam przeciwnik nie daje zaszaleć. Nie daje. No to spokojnie czekamy, nie reagujemy tam. Przeciwnik idzie do ataku. Ho, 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 ho. Można tu wsypać warianty, ale my chcemy zroszować. Przeciwnik idzie do ataku. Najlepiej to jest zrobić roszadę i zbić tak, no ale to tak łatwo powiedzieć. W warunkach nie do czasu, a każda partia szybka jest niedoczasowa. Bijemy piona, roszujemy, a przeciwnik idzie do ataku. No, teraz, gdybyśmy wiedzieli, co on kombinuje, to byśmy zagrali hetman d6 i tu zastosowali tak zwane bicie przelotne. Bicie przelotne. A kto to może wiedzieć? No rozwijamy figury, a przeciwnik huknął. Przeciwnik huknął, zabrał i huknął. Liczymy materiał. Mamy wieżę i dwie figury. Czyli mamy dwie figury za wieżę. No, 3 plus 3 to 6, to więcej. W grze środkowej lepiej. No to wymieniamy hetmany, żeby nam nie dał mata. Nie chcę. Idziemy do ataku. Tu mamy na oku punkt F7. Przeciwnik zroszował. Może myślał, że wyskoczymy hetmanem na H5, ale nie z nami te numery. My najpierw stępem na hetmana. Teraz ze szachem i hetman H5. Teraz przeciwnik zauważył, Że na jakiś ruch, nawet taki bardzo agresywny, ofiarujemy gońca i damy mata. W związku z powyższym zagrał wieża E8 i postawiliśmy mu mata. Mi się ta partyjka bardzo podoba. Wykoszona w sieci, wyczyszczona. To nieprawidłowy ruch. No jak można tak z nami grać? Pion C musi być przed skoczkiem. I tu się nie spieszymy. Ruch z gry środkowej, a czarne są w debiucie. Rozwijamy figury. Proszę, czarny uderza w centrum, jakby miał przewagę w rozwoju. To rzeczywiście roszada jest najzdrowsza. Ale kto mógł wiedzieć, że przeciwnik jest szalony? No hetman D3. Wyganiamy konia. Proponujemy wymianę hetmanów. Po wymianie hetmanów powinniśmy to wygrać. I to jak grom z jasnego nieba. To posunięcie już wygrywa. Przeciwnik nie widział. Bijemy piona. I jest bateryjka. Odszedł wieżą, bo żeby zluzować królowi pole F8. Żeby na otakę zbić, zbić, zbić i uciec. Ale nie znamy te numery. Postawiliśmy skoczka na F7, pomachaliśmy dobrotliwie rączką i podziękowaliśmy.